The light was brighter, with friends surrounded. The nights of wonder. The grass
Witam w kolejnym odcinku. Tutaj mamy profile ściągnięte. Mogliśmy to ściągnąć, bo tutaj nie ma żadnych udziwnień, one nie są łączone w jeden profil, jest łatwo się ściąga, łatwo wkłada. Zdemontowaliśmy do ułożenia wełny między krokwie. Idzie 15, Supermata Plus między krokwie, później piątka w poprzek. Jeszcze tutaj mamy takie rzeczy, wcześniej załataliśmy, żeby można było paro przykleić. To sobie później będzie ogarniał Pieter, jak to będzie tu robił dalej. A na szybko trzeba to zrobić. Tak więc ja teraz się biorę za gruntowanie tam, gdzie będą mankiety. Tu nie będę mankietu robił, bo to sobie wywinę i dokleję do UDK. Ale w tych miejscach, gdzie UDK nie ma, to sobie mankiety porobię, żeby mi było łatwiej później tą paroizolację kleić. Tam, tam, tam. A tutaj jeszcze będę musiał obudować to stelażem i też paroizolacja pójdzie po belce. Nie będę kleił z tej strony do belki, z tej strony. Pociągnę tak, będzie szybciej. Dobra, ja będę robił mankiety, a czapa już będzie leciał z wełną między krokwie.
I tak to wygląda. Tu to mamy zrobione, tu zrobione. Tu jest zrobione. Tutaj nie trzeba, jednak nam niepotrzebne te wieszaki, bo tu jest akurat rozstaw 80. Jeszcze się przyczepiliśmy długimi dodatkowo wieszakami do płyty OSB, tak więc ten dystans zmniejszyliśmy. No i tu jest dystans, który może być bez problemu. Jest git, nie trzeba takich konstrukcji robić, jak były zrobione. Co tu jeszcze? Tam czapa walczy z kablami, bo trzeba je wepchać, żeby nam nie kolidowały. <clears throat> Tych kabli tu nie będzie. Te, co tu są, one są do likwidacji. Te są do likwidacji. Jedyne oświetlenie tu będzie chyba to i coś tu, jakieś LEDy czy coś, ale nie wiem, nie wiem gdzie, nie wiem jak. Ja tu tylko robię to poddasze. <laughs> No i chyba tyle. Wszystko jest, wszystko jest. Lecimy.
Hey, let's get this straight. All I have in this world is my balls and my word, and I don't break them for no one. Do you understand?
Wait a minute. Something's wrong.
Dobra, krótką przerwę mamy. Tu już mamy wykonane mankiety. Tak jak widzieliście. Mankiet jeden. Tutaj będzie drugi. Trzeci. Tutaj na belce to samo. Wykonane. Tą belkę sobie objedziemy paroizolacją w ten sposób. Tutaj mankiet, tu mankiet, tu mankiet. Tu nie robiłem, bo tutaj sobie wjadę na ścianę, odetnę i podkleję uszczelniaczem. Prawie to mamy.
Się kryje za płytą.
Co?
To się kryje za płytą.
Zaraz zobaczymy. Tu tak jak widzieliście, tam była dziura wcześniej. Tą dziurę żeśmy zapianowali.
Jak tam,
Co?
Panie Krzysiek?
No tak średnio. Tak średnio bym powiedział. Odejdzie czy nie odejdzie? O. No. Jest elegancko. Tutaj tylko wyszło takie coś, ale to na takim kawałku to light.
Ale to zlicowanie, no.
No, wygląda.
Bajerka.
Bajerka. Dobra.
No, trochę wełny.
Mamy tak zrobione. Zaplanowane. Tutaj sobie teraz na lajcie dajemy wełnę. Bez problemu i mamy wszystko fajnie ocieplone. Tak jak powinno być. Jeszcze ściągamy tą płytę. Będzie gitara. A później jak tu ułożymy wełnę, zakładamy profile, lecimy z profilami jeszcze tu. No i już montujemy wełnę między krokwie, znaczy między profile, piątkę. Temat zamknięty, paroizolacja, myślę jeszcze dzisiaj, jutro i będzie zapłytowane, gotowe i będziemy mogli lecieć na następne mieszkania. Tak to tu wygląda. Dobra. No to nic. Działamy dalej. Ok, całą wełnę między krokwie mamy włożoną. Tutaj nam na razie leży na profilach, bo tam wiadomo nie było, nie ma krokwi. Tak więc jak będziemy wciskać, to trzeba będzie tą wełnę tutaj na tej rajce podnieść. Godzina 11. Dopiero zza gór nam słońce wyszło. Cały czas jest ciemno rano. Wszystkie taśmy poklejone. W sensie mankiety porobione. Tam trzeba było taki myk zrobić, żeby to było do czego przykleić. Tam uszczelniaczem uszczelniłem w rogu. Wszystko jest na gitarkę. Tutaj to widzieliście przed chwilą z tą pianką. Tak to jest, zostało wykonane. Jeszcze teraz będziemy montować tutaj UDK, żeby zamknąć to załamanie. No a później jak już przyjdzie czas paroizolacji, wywijamy, sklejamy i gitara. Tu wszystko później trzeba będzie porobić. Ale to będziecie widzieć, jak to będzie posklejane. Tam tą belkę też żeśmy wyprostowali. Jak popatrzycie, jak to idzie, nie wiem czy... No, na tym wyświetlaczu to ja tu nic nie widzę. Pójdę bliżej. Jak to belka, no belka krzywo idzie, no. Została wyprostowana, żadnej filozofii nie ma.
O, widać jak krzywo idzie. Wcześniej te płyty były bezpośrednio kręcone do drewna. No i ta zabudowa tutaj była krzywa. Wyprostowaliśmy to na profilach. Teraz jest poziom tak, poziom tak, poziom tak. Gitara. Przystępujemy do wełny piątki. Tu idzie piątka między profile, żeby tutaj było jak najwyżej, bo tutaj dotąd dojdę, dalej nie dojdę na zgiętych nogach, a tu będzie lecieć jeszcze między profile dyszka. Czyli damy dwa razy piątkę, bo dyszki nie kupiłem. Czyli damy dwa razy piątkę. Dobra. Tak to wygląda. Wszystko uszczelnione dookoła. Lecimy z wełną.
Dobra, skończyliśmy ogarniać wełnę. Tak to wygląda. Tutaj, tutaj z boku, tutaj i tam. Wszędzie, wszędzie jest. Tutaj wszędzie włożona. Tam też. Tu bok cały. Tutaj włożona. Tu jeszcze tylko musimy profil dodać. Za chwilę go dodamy, bo potrzeba łącznika wzdłużnego, żeby dojechać z nim aż tam do końca. Tu cały ten bok do skosu. To wszystko jest wełną elegancko zarobione. Tutaj nie dajemy, no bo wiadomo, nie trzeba. Można by się pokusić w sumie o piątkę, jakby tu weszła. Zobaczymy. Bo piątki nam jeszcze trochę leży. Jak wejdzie, to dam. Jak nie wejdzie, to nie dam. No dobra. Aha, w termowizji jak to wygląda? Szkoda, że nie sprawdziłem w termowizją wcześniej, przed rozbieraniem tego wszystkiego. No ale dobra, no sprawdzimy teraz. Odpalimy. No. Słońce zaczyna wychodzić. Dobra. Tam jest jakiś mały punkcik na profilu. Zaraz to obczaję, co to tam jest. Tutaj wiadomo na wieńcu widać.
Tutaj też mały punkcik. A dlaczego tu? Gdzie to jest niby? Tam w rogu. I tu. Aha, tu jest tak jakby wełna troszkę cieńsza, chudsza. Pod dotykiem ręki to czuć. Tu jest spoko, spoko, spoko. Dobra, te miejsca trzeba obczaić. Czyli to miejsce. Tam. No ale tam dotyka do muru wełna, to ja nie wiem, co tam jest. Tutaj ta wełna jest taka jakaś dziwna. I też był tutaj na tym profilu, tak? Gdzie to? Tu? Tu. Aha, już wiem czemu. Bo tam jest kawałek tynku nie ma. I tą dziurką jakby dmucha. Tak więc zaraz tam napcham tej wełny. Dobra. A tak to wszystko jest git. Tutaj. A tu jeszcze w tym rogu. Aha, faktycznie nie ma takiego trójkącika tutaj małego. I przez niego dmucha. No dobra, trzeba tam dodać taki mały. Ale to wystarczy takie coś. Bo tu naprawdę jest tylko taka dziurka. I tą dziurkę zasłonimy. Ok. Jest. Jeden. I tu. I tu drugi. Dobra. I powinno być. Dokładamy profil i lecimy z folią.